Od przechodzenia tutaj przez ten płot podarłem sobie spodnie. Tu zablokowana brama i przez płot przechodzę. I tak po trochu, po trochu te spodnie się powiększały, ta dziura. To kto mi pieniądze powinien za te spodnie oddać? Szewczyk z Rakowca, komendant? Komendant z Trzemeskiej? Czy kto jeszcze? Czy Sutryk, czy z Rady Miasta powinien mi oddać Wrocławia te pieniądze? No ktoś powinien mi te pieniądze oddać. Czy prokuratura, przy prokuraturze z rejonowej z Wrocław i okręgowej prokuratury? No ktoś powinien mi te pieniądze oddać. No ale co, ja bym się zwrócił do nich po to, żeby mi pieniądze oddał Sutryk, to by do psychiatry chyba skierowali, bo to jest nierealne. To ich nie obchodzi. Nawet nie przyjechali zrobić oględzin. Dobra, do tego jeszcze wrócimy. Dzięki.